A coś powiesz o tym holu? Co tu się stało w ogóle?
Mamy zaczep. Próbujemy odczepić.
Nie szło nam na początku. Same zaczepy. O, obraca łódeczkę. Pierwszy w sezonie, jakże ważny.
Także
Mimo tego, że opierdolił ze 3 banany, kurwa.
widzisz? Nie ma wody twoją.
Cwelą wodę na maksa.
Na woblerki nie chciały, ale na gumę bardzo chętnie. To jest całkiem dobra ryba też chyba.
My cały czas w miejscu jesteśmy.
No, się nie męczę, bo kurde nie chcę pierdzielony w nurt pójść.
Dobrze, dobrze. Tam nie wiadomo, gdzie by poszedł. Jeszcze po kumpli by poszedł i co byś zrobił? <laughs>
A to
Ja może wyłączę ten silnik. Psuję nastrój.
w tej chwili.
O, ja to widzę, że to amatorka na takim sprzęcie jest.
No to nie jest.
<laughs> Ciężka amatorka, kurwa.
No ale inaczej z ręki nie da rady, bo
Nie no, ja wiem, no przecież spokojnie.
rzucać jakimś półkilowym kijem to jest słabo.
Oj, zdjęcia w komarowni będą.
No. Tak wyjmiemy, no bo to się wiesz.
Co mamy nie wyjąć? No chyba, że ten banan.
<laughs> Kurwa, nie wiem.
<laughs> Banan, wiesz, może zadziałać w ostatnim momencie. Byle go zobaczyć, wiesz, to już zaliczony będzie.
Bardzo fajna ryba.
Kurwa. No już on zbierze w nurt.
Tak, pan już się troszkę zmęczył.
Dola sumiarza. A jaka główka?
25 gramów.
No, ciężka walka. O,
Człowiek z chorymi plecami na ukleje się powinien przestawić, a nie. O, bąbelki.
pierwszy bąbel wyszedł.
Nie, to amatorka taki spinning.
No ale ja sobie nie wyobrażam cięższym rzucać, kurde.
Nie, no wiesz, do spinningu to wiadomo.
Może troszkę. 50 funtów, może jeszcze.
Ale wędka dobra jest, ona cały czas ma zapas mocy, wiesz. Tu mamy dobry teren, gdzie on nigdzie nam tu nie pójdzie, kurwa.
No trochę drzew jest, nie?
No ale gdzie te drzewa? To w życiu go tam już nie wpuścimy w te drzewa.
Liczę na to.
Zaczepy były na kamieniach. O, już widzę trochę, że się zasapał.
Kurde, w plecy mnie trochę palą.
O, już śluzik jest. Żebyś mi tu nieprzytomności nie stracił. <laughs> O, ładny będzie.
Będzie ładnie.
2 metry.
Może być. Aczkolwiek za szybko się zmęczył, jak na 2 metrowca.
Chyba nie.
O 2 metry na tym kijku.
Za szybko?
Na tym kijku?
Dobry będzie.
No będzie dobry. Ale czy 2 metry to nie.
Trzeba szybko przyjeżdżać, bo zaraz woda opadnie, kurwa, ich tu nie będzie. No zobaczysz, kurwa.
No fakt, nie? Bo to jest, wiesz, metr zejdzie i będzie płytko już.
Przyjeżdżam tu we wtorek, rzucać im będę kamieniami, kurwa, wszystkim to obrzucam.
Granat.
Siatę jeszcze. Grube wiry robił, powiem ci.
No mówię ci, że fajne ryby się łowi z ręki. No nie.
1,70 m może mieć.
To 70. Nie wiem, trochę lepiej niż 70, ale niewiele.
Piękna ryba, kobieto.
No, z 1,80 m ma.
Jeszcze, jeszcze, on nie jest gotowy.
Ale jakie ładne kolorki ma, zobacz jaki
Tak.
białasek.
Dobra, koniec filmu.